By uchronić gęste lasy przed pożarem w rejonie C Z U, strażacy wypalą teren w różnych miejscach. Na południu ogień zbliża się do gęsto zaludnionych miejscowości Felton i Mount Hermon. Strawił wiele dębów i sekwoi.
We're gonna be burning this piece between Empire Felton and Fall Creek.
Wypalimy teren między Empire Felton i Fall Creek. Od lat się tu nie paliło, bo niedaleko stąd do wybrzeża, więc wilgotność ściółki jest wysoka.
The goal here today is
Nie możemy wywołać zbyt dużego pożaru. Najpierw strażacy zrobią próbę. Trudno podpalić wilgotną ściółkę.
uh, relative humidity sixty-seven percent, down one from last reading.
Wilgotność względna sześćdziesiąt siedem procent, o jeden mniej niż ostatnio, prawdopodobieństwo zapłonu dwadzieścia procent bez zmian.
Probability of ignition, twenty percent, no change, wind calm. With the current weather conditions, our humidity is relatively high, so we're gonna do a test fire burn a bit and see how
Wiatr słaby. Wilgotność jest wysoka, więc wywołamy pożar próbny i zbadamy sytuację.
that happens here.
Tu jest słabo.
Maybe try right here, right under the tree.
Spróbuj pod tamtym drzewem.
So it's starting to turn a little What does that mean?
Przy drodze jest zielono. O czym to świadczy?
Uh, that means there's a lot of moisture.
O wysokiej wilgotności.
Anything we just put down right now is burned out.
Ogień, który zapruszyliśmy, prawie wcale się nie rozprzestrzenia.
It's not, it's not burning at all anymore. Oh, maybe it was burning.
Może się rozpali.
Put down a little bit more fuel.
Wylejemy więcej paliwa, żeby wypalić większy teren.
Create a little bit more heat to dry that out and actually get the burn that we need to.
Niska wilgotność przyczyniła się do powstania pożaru, a wysoka utrudnia walkę z żywiołem. Czoło pożaru jest coraz bliżej. Jeśli strażacy nie wypalą tego terenu, ogarną ich wysokie płomienie. Na domiar złego pilarze pracują tam, gdzie ogień dotrze najszybciej.
So you don't have to go right on the road. Go right now we're just waiting for the hollow out.
Zacznij metr od drogi. Czekamy, aż drwale stamtąd wyjdą.
Worst case scenario is we don't want to put fire down towards them.
Nie możemy wypalić strefy, w której pracują. Mimo gęstego dymu pilarze zdołali się wycofać ze strefy zagrożonej pożarem.
Well, it worked out.
Udało się? Tak.
It's looking good so far.
Wykonaliście zadanie?
Two ends, right?
Yep, just low intensity fire, which is what we want.
Tak. Wywołaliśmy mały pożar.
This fuel type, this is what it needs.
O to nam chodziło. Wypalimy teren pod sekwojami.
Low intensity fire through these coastal redwoods is a good thing.